Błękit metylenowy a tarczyca. Szokujące odkrycie. Więc kochane Hashimotki, zapnijcie pasy. Czy wiesz, że błękit metylenowy może mieć wpływ na poziom tyroksyny w Twojej krwi? Tak, to prawda. Badania potwierdziły, że po zastosowaniu błękitu poziom tego hormonu wzrasta. Co ciekawe, że z kolei u osób z nadczynnością leczonymi lekami takimi jak karbimazol, który powoduje wzrost masy tarczycy i spadek tyroksyny, podanie błękitu metylenowego również podnosi poziom tego hormonu. Jak to działa? Mechanizm jego działania nie jest do końca jasny. Przypuszcza się, że wpływ na takie działanie mają 3 właściwości błękitu. Po pierwsze, antyoksydacyjne moce błękitu pomagają w regeneracji komórek tarczycy, co może poprawić jej funkcję. Numer 2. Działa na receptory tarczycy, potencjalnie wspomagając produkcję hormonów. I numer 3. Modulowanie układu odpornościowego. Błękit może wpływać na choroby autoimmunologiczne, takie jak Hashimoto, zmieniając sposób, w jaki układ odpornościowy działa na tarczycę. To może oznaczać tylko jedno, uwaga, że błękit metylenowy pomaga w równoważeniu hormonów tarczycy. Oczywiście czekamy na więcej badań, ale to, co już wiemy, jest naprawdę obiecujące. Błękit metylenowy może zmienić zasady gry w leczeniu tarczycy, więc może warto o nim pomyśleć. Zanim jednak zdecydujesz się na jakiekolwiek zmiany, pamiętaj, zawsze skonsultuj się ze swoim holistycznym lekarzem. Jeśli uważasz ten materiał za przydatny, daj lajka, udostępnij go swoim znajomym, a ja postaram się dodawać więcej podobnych treści. Pozdrawiam. Cześć!